Witam serdecznie w trzydziestym czwartym już odcinku. No i na start, tak jak chyba ostatnio mówiłem, weźmiemy, przeatakujemy Grievousem. Nie wiem, czy coś dodać? Nie. Grievous ma ładnie siłę.
Construction complete.
Właśnie, a tutaj jest działo. Jest działo. Trzeba to szybko kończyć. Dobra, to tam sobie lecą wesoło. Mm. My nie mieliśmy gdzieś tutaj sondy, no właśnie. Ten leci, tutaj lecą. A, tu dalej robią, dobra. Jest, jest.
Tactical battle imminent.
Dobra, to już się nie udało na czas, ale zaraz ogarniemy. No dobra. I przybyliśmy. Dobra. I zaraz nasi też się pojawią.
Supply ship reporting.
Prrr, Grievous. Dobra, do tego dodajmy. Dobra, najpierw bombowce porozwalajmy. Całkiem spoko. O, to się przyda porządek zrobić.
Hypervelocity cannon fired.
Ja. Myślałem, że może mi się uda.
Programmed for medical treatment. Surgery is my specialty. Transmit destination.
Coordinates received. We're moving out.
Całkiem spoko.
Spoko. Ładnie to rozwalamy. Dobra.
Hypervelocity cannon firing.
A, no.
A command I like. Target destruction imminent.
To już prawie wszystko zrobione.
Frigate en route.
Cargo ship here. Sterilizing surgical
No nie wiem po co nam mina, ale to mi tam zabroni. Doskonale.
Construction complete.
Dobrze, będzie przesunąć tutaj tą linię frontu. Lepiej to jeszcze tu będzie potem to przesunąć, a tu zająć tyły. <clears throat> Ale to zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. No to byłoby... No. I e, korda szóstego zająć. To będzie też dobre. Wtedy, wtedy to nam odpocznie ładnie to wszystko chyba. Chodzi o logistykę. Miałem sobie tego walnąć tutaj, <laughs> ale widzę, że <clears throat> troszkę zmienimy plan.
Research cancelled.
Chyba z tych ba... Dobra, na razie te badania zostawmy, jednak wracaj mi z tym.
Researching.
Coś tam jednak mamy. Dobra, szturm.
Invasion commencing.
<clears throat> No, motorki będą wkurzające. Dobra.
At last we shall have our revenge.
Jesteśmy już
Constructing.
po tym, jak się bitwa załadowała, więc lecimy szybciutko. E, where Grievous? Czego nie wezwałem? Nie, wezwałem, ląduję. Zapierdzielasz.
We've secured a landing zone.
Serio uciekają?
No okej, no uciekają, to uciekają. Ja ich nie będę nawet zatrzymywać mi. To jest coś nowego.
Planetary control achieved.
Serio? Aha.
Here we go. Sit back and enjoy the ride. Everybody out!
I have a task for you.
Sending cryptic orders now. Unit operational. Swinging around. That's within my parameters. Unit operational.
Dobra.
Attacking. Go ahead, sir. Target destruction imminent. I'll neutralize them.
Ja, szybko i krótko. Mam nadzieję, że zaraz przylecą ci siły naziem naziemne je też rozwalimy, bo użyję blokady.
The enemy has been defeated.
<clears throat> Ale zanim to nastanie, fajnie byłoby tutaj przeatakować.
Tactical battle imminent.
No dobra, dajesz, ręcznie ich wybijemy. Bo tak to to mogą uciec jeszcze, jak pamiętam. <clears throat> Dokładnie. A teraz to już nie uciekną.
Transmit. Awaiting auditory input.
Ładnie.
E-staff online. Frequency open. E-staff reporting in.
Dobra. Nie jest tutaj ten mały.
We are victorious.
<laughs> Kurde, zmiotło go. Wszystkich tu rozwaliliśmy. To bardzo ładnie.
A właśnie, był rozkaz sześćdziesiąt sześć już, bo jest Vader. To prawda, jest też Rex, a już go nie powinno być. Jest Ordo i jest Cody.
It is done.
Tactical battle imminent.
Dobra. Idziemy za ciosem. Wbijamy się w Honogr. Przeczyścimy to, przeczyścimy Kessel pewnie jeszcze szybko.
Preparing for jump to light speed.
Tych możemy olać maluszków.
Choose your reinforcements.
Co oni tam mają? Dobra.
Standing by. Heading out.
The enemy has been defeated.
Nice. Szybko, krótko na temat, dwie minuty. To i tutaj polecimy.
Tactical battle imminent.
Ręcznie lepiej to rozgrywać, bo Aiki naprawdę nie wiem, jak te bazy umieją, te bazy umieją się rozwalać i tracić połowę floty i to najlepsze jednostki, a nie te najgorsze i nie wiem, jak oni to robią.
Patching, sir. Yes, my lord.
En route to new coordinates. Your orders, Commander?
Dobra. Wylecicie tu. Wylecicie tu.
Awaiting binary input.
Dobra, w sumie to wyłączmy, po co mi to świeci.
Oxilla class pursuit destroyer on station.
All medical
We are victorious.
No, lekko ponad dwie minuty i siup.
As you command.
Dobra. Wszędzie te dziwne platformy, okej. Niszczymy zaraz w tej okolicy Republikę, to będzie dobrze.
Invasion commencing.
I to jest jedna kwestia, którą trzeba tu zrobić. Drugą jest kwestia... E, tu już się buduje, tu się buduje. Właśnie, tych trzeba połączyć. Dobra, to po tej bitwie. Dobra.
At your service.
To jest takie coś, Gunwo. Ja to kojarzę.
Yes, got it. Can I assist you?
I sense much anger in this pupil of yours.
We've secured an abandoned heavy vehicle factory at maximum unit capacity.
My tactics are superior. To
Hey, don't leave, squad. I'm on point. It's arming. Roger, hey. Roger. Battle mode active. Pretty impressive. Yay! Roger, roger. All units, charge!
We've secured an abandoned sensor array.
Careful.
No life signs. Acknowledged.
Uh-oh. Full assault mode. Hey, nice.
Dobra. W takim razie teraz ci.
All systems active. Scanners online.
Lecicie tutaj.
Yes, sir.
Yay!
Wy lecicie tutaj.
Don't get too close. No use trying to leave.
Wy lecicie tutaj.
Scanners active. Personal transport ready, sir. Yes, sir. Ready for command. What's your wish, sir?
Ready to destroy the clone.
I will locate this weapon and learn its secrets. If you insist.
Okej, tego się autentycznie nie spodziewałem.
Better come up with a plan.
A T P T ready, sir. A T P T moving out.
We made it. Warming squad. Wow.
We've secured a defense pad. We've captured an abandoned mining facility. Our Base is under attack.
I hate clones.
Personal transport stand by. Thank you, sir.
Hey, fight.
Tak trochę głupio zginęła, bo <clears throat> nie zauważyłem, że życie już traci po prostu.
Pretty impressive.
Kurde, nie tych kliknąłem.
Better come up with a plan.
We've lost a build pad.
Forming squad. I hate clones. Firing blaster. Hey, don't me. It's arming. Scanning vehicle. Hey, we got here.
We've secured a build pad. Bomb run available. Base is under attack. We've lost a build pad. We've secured a build pad.
Oj, oczywiście nagle dałem i już wiedzą, że tutaj przeciwnik.
We've lost a build pad.
Forming squad. Ready to destroy the clone.
We've secured a build pad.
Hey.
We've secured a build pad.
Yay.
We've lost a build pad.
Firing blaster. Hey, nice.
We've lost.
Unit destroyed. Unit destroyed.
Forming squad. Squad assignment accepted.
Sir, I'm under fire.
Unit destroyed.
Bye, grenade. Die, clone.
We've secured a landing zone.
Follow me. Firing blaster.
Ready and waiting, sir. Closing in now.
I hate clones.
Our base is under attack.
Fight's not over. Hey, we got here.
Dobra. Tu był hajsik, tu lecicie.
I'm on point.
Choose your reinforcements.
The fight's not over.
At maximum
To
Fight's not over.
unit capacity.
damy ich jako obrońców i tyle. No, jak to pięknie naparza.
We made it.
Better hide.
We've secured a build pad.
Wrong direction. Don't get too close. Pretty impressive.
Dobra.
I'll wait for your orders, sir. Cannons operational. Inspecting the area, sir.
Bombardment available.
Bombardment incoming.
A co mi tam? A, nie zdążyłem. Mam nadzieję, że ona się odrodzi.
Planetary control achieved.
Bo to przewalone, jeśli ona zginęła na stałe.
Construction complete.
Vader jest tak blisko Tatooine, on przecież nie lubi piasku. Nie wiem, co on na ziemi robi. Że ja wiem, co on tam robi, oni tu od początku sobie nie mogą się przedostać, biedaki, tam do siebie. Ale Mustafar jest nasz, go tu nie wpuszczamy.
Tactical battle in.
Dobra, tego tu miałem dać. Zapamiętam chyba. Dobra, w hutów tutaj się wywalamy. Pamiętam, tym miałem i trochę niefortunnie. Bo ty, tego miałem tu posłać. Tego miałem tu posłać. Ten miał tu pilnować. A ten miał polecieć tu pilnować. No, przysłali coś na chwilę. Jakże miło. Będzie do czego strzelać. Dobra. Naparzać nich wszystkich.
Dobra, niech tu walą. A potem tu. Dobra, spam ich wzięliśmy. Dobra, w sumie to wszystko mi się zrespi. Ja mogę tu wy- wybić im myśliwce, póki ich się da. Dobra, i teraz czekam, aż to się odrodzi wszystko. Ten najważniejsze, że już nie może wystawiać bombowców i myśliwców. Dobra.
I have a task for you. We need you for the next objective.
Ready for battle.
Send coordinates.
Reporting in. Ready for duty.
It won't be long now. There shall be no treaty.
Ah, a command I like.
Dobra, z tego. Boże, jak my masakrujemy ich.
What is it, my lord?
Cargo ship here.
They'll never see it coming.
Dobra.
I am at your disposal. Establish a base of operations.
Flagship reporting. Accessing medical fund.
We're on our way.
You have performed beyond your parameters. At once, my lord. You must be
Requesting for medical
Dobra, cała ekipa leci tutaj.
Patching
Your army is online.
Dobra, nie ma co tam walcie, tam walcie, to był błąd.
Go ahead, sir. Attacking. Awaiting command. Awaiting auditory input.
We are most pleased with you.
Transmit destination.
Dobra.
E-staff online. Target destruction permitted.
A to rozwalone już, super.
I'll neutralize them. Frequency open. Turning around.
Activating my parameter. Operator. Adapting. Destruction error. I'll take around them.
Be on the lookout. We will show no mercy.
Sending coordinates. The enemy has been defeated.
No. To ładnie wygląda. Dużo walki. A to albo poza nagraniem, albo w następnym odcinku rozegramy, bo myślę, że w tym to już będzie wszystko. A na chwilę obecną to ja jeszcze, jak tylko ten tu dojdzie do skutku,
Cargo ship here.
dokładnie, mogę ich a, tu wysłać,
Mission log updated. Construction complete.
Judge, jury, and executioner.
Construction complete.
a tego mogę tu wysłać. Chociaż przez rodię mi się nie opłaca przepierdzielić. <clears throat> Opłaca. I to bardzo. Dobra, zobaczmy tą misję. Dobra, bardzo się opłaca. Myślę, że widzimy się w kolejnym odcinku i w tym będzie to wszystko. Przypominam o lajkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu i opcji wsparcia. Hejo.